Halo, halo, cześć, witajcie, pozdrawiam Was z Berlina. Tutaj Wojciech Glanc, słynny polski jasnowidz albo jasnowidz celebryta, albo najbardziej skuteczny polski jasnowidz, jak piszą o mnie media. Zapraszam Was na taki cotygodniowy horoskop, tarotowy horoskop. Dla jakiego znaku pytacie? No to oczywiście jest gdzieś tutaj nad moją głową napisane, tak? Dla jakiego znaku. A po obejrzeniu pamiętajcie, żeby zostawić jakąś łapkę, lajka, komentarz, no i przede wszystkim, żeby udostępniać to wideo dalej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, hej! Skorpioniki, dla Was bardzo przyjemna karta, jest to karta mocy. Mam nadzieję, że ją dobrze widać. Słuchajcie, karta mocy. Przede wszystkim będziecie znowu odczuwali w tym tygodniu zwyżkę energii. Znowu poczujecie się, jakbyście przejmowali kontrolę nad swoim życiem. Znowu poczujecie, jakbyście przejmowali kontrolę nad sytuacją zawodową. Znowu poczujecie, jakbyście przejmowali kontrolę i władzę nad na przykład swoim związkiem. Powrót mocy, powrót sił, powrót energii. Ta karta jednakże sugeruje przy okazji taką jedną rzecz, żeby zachować spokój, żeby tą moc swoją doświadczać poprzez spokój i wyciszenie, poprzez zaufanie swojej własnej podświadomości, poprzez zaufanie samemu sobie, poprzez wiarę w siebie i wyciszenie. To jest karta cichej mocy i tak powinna się tak naprawdę nazywać, bo jak dobrze pomyślicie, to ta pani głaszcze tego kotka, czyli ta pani tutaj na karcie spróbuję pokazać, głaszcze tego lwa i uspokaja go. Dzięki temu uzyskuje nad nim kontrolę. Także będziecie odczuwać wzwyżkę energii i to dosyć sporą. Bardzo przyjemny tydzień może to być dla was, takiego powrotu do życia, jakby powrotu do sił, powrotu do zdrowia, powrotu do normalności, ale nie należy tego nadużywać w sposób niecny, tylko trzeba jednak mimo wszystko zwrócić się do środka i cały czas przypominać sobie, że poprzez siłę, spokój i ciepłe słowo można uporządkować cały nasz świat. Dobra, przechodzimy do następnego znaku. Teraz przejdźmy do byków i pomimo, że bardzo bym chciał, drogie byki, nie mam dla was aż tak radosnych wiadomości, jak moglibyście oczekiwać. Słuchajcie, wyszła mi karta odwróconego eremity albo samotnika, różnie jest określana. Słuchajcie, ta karta mówi o samotności, ta karta mówi o wycofaniu, ta karta mówi o ucieczce. Ten tydzień może być dla was bardzo stresujący, tak stresujący, że będziecie mieli ochotę dosłownie zamknąć się w czterech ścianach, zamknąć się, odizolować się od wszystkich naokoło, żeby tylko uzyskać chwilę spokoju.
Ta karta ostrzega Was przed jedną taką rzeczą, żeby nie popadać za bardzo w taką właśnie samotność. Ludzie będą Wam potrzebni. Nawet jeśli Was będą denerwować, są Wam potrzebni. Nie uciekać, nie zamykać się. Nie uciekać, nie zamykać się. Bo jeśli faktycznie zaczniecie coś takiego robić, to może się to skończyć w ten sposób, że potem będziecie mieli trudność z wyjścia z tych czterech ścian. Także jest to karta ostrzeżenie dla Was. Ostrzeżenie przed tendencją do chowania się i ucieczki, przede wszystkim emocjonalnej. To może się przenieść na wasz zawód, to może się przenieść na waszą sytuację rodzinną, to może się przenieść na wasze sytuacje miłosne. Nie uciekać. To jest karta, która mówi właśnie o tym, żeby nie uciekać, nie zamykać się w pustkę, w cztery ściany. Nie izolować się. Także pamiętajcie, żeby w ten tydzień przypominać to sobie i jednak mimo wszystko brnąć do ludzi. Ok? Chciałbym wam powiedzieć coś bardziej miłego, no ale taki tydzień. Nadchodzi tydzień ciężki, trudny, gdzie będziecie odczuwać potrzebę ucieczki, ale nie uciekajcie. Dobra, przechodzimy do następnego znaku. Drogie panny, dla was w tym tygodniu ostrzeżenie. Jest to trójka kielichów, odwrócona trójka kielichów. Słuchajcie, to jest energia kłótni, to jest energia popsucia relacji z ludźmi, z którymi powinniśmy te relacje trzymać, z którymi powinniśmy się cieszyć. Wyobraźcie sobie właśnie taką sytuację, powiedzmy świąteczną. Święta powinny być bardzo piękne, święta powinny być radosne, a bardzo często kończy się tym, że rodzina się żre, bo choinka jeszcze nie postawiona, bombki źle zawieszone, coś tam nieprzygotowane, mieszkanie nieposprzątane i dochodzi do kłótni. To jest karta, która niestety niesie właśnie taką energię kłótni, zwarcia, starcia, nawet popsucia relacji. Jest oczywiście, ponieważ jest odwrócona i jest w tym momencie ostrzeżeniem, żeby tego unikać, żeby się ugryźć w język, żeby nie wchodzić w dyskusję, dlatego że możemy stracić naprawdę prawdziwego przyjaciela. Także jest to trudny tydzień dla Was, będzie to taki tydzień wewnętrznej walki, kiedy będziecie musieli po prostu powstrzymywać się od ostrych słów, powstrzymywać się od takich szybkich reakcji, brać głęboki oddech i lepiej się wycofać, niż podejmować negocjacje, <laughs> albo przepraszam, dyskusję, albo jakieś starcie. Może się właśnie to zakończyć tak, że pożegnacie się z jakimś przyjacielem. Może się w ten sposób zakończyć. To jest karta ostrzeżenie. Taka możliwość się pojawi. Unikajcie starć. Bo jeśli nie będziecie ich unikać, to niestety może to zakłócić wasze relacje na dłuższy czas. Także jest to karta ostrzeżenie. Chciałbym oczywiście, tak jak i innym znakom, powiedzieć coś milszego, ale czasem ostrzeżenie jest ważniejsze. Także zapamiętajcie to sobie. Nie kłóćcie się, ok? Unikajcie, unikajcie. Lepiej się ugryźć w język i to porządnie przeboleć, przegryźć, odpuścić, niż popaść w konflikt. No dobra. Drogie znaki, jeśli Wam się to podobało, to pamiętajcie o tym, żeby udostępniać to wideo Waszym znajomym, zostawiać te tak zwane tam łapki, lajki i tym podobne rzeczy, zasubskrybować mój kanał. No i pamiętajcie o jeszcze jednej rzeczy. Jeśli macie jakieś problemy, które chcielibyście rozwiązać, jakieś pytania, które Was dręczą, to wystarczy się ze mną skontaktować i można się ze mną umówić na prywatną konsultację. Zapraszam do tego bardzo serdecznie. Kontakt znajdziecie oczywiście w opisie każdego wideo, jak i również na moim kanale i na stronie www.wojciechglanc.com. A teraz życzę Wam po prostu miłego tygodnia i do zobaczenia. Cześć!